Cóż to takiego? Wyspa mniejsza niż połowa boiska. To raptem tyle, co 1/5 kwartału ulic na Manhattanie. A jednak żyje tutaj ponad 100 osób. Z daleka Migingo wygląda jak odludny kawałek skały na jeziorze Wiktorii. Ale przyjrzyjcie się uważnie, ten szary kolor to nie skała, tylko dachy domów. Na powierzchni 2000 m² mieszka 131 osób. To śmiesznie mało. Całą populację wyspy można by zmieścić w przeciętnej sali kinowej. Ale ponieważ żyją na tak ograniczonej przestrzeni, Migingo ma ponad dwukrotnie większą gęstość zaludnienia niż powszechnie przytaczany rekordzista Bombaj w Indiach. Migingo to skalista wyspa, gdzie prawie nie ma zieleni, poza trawiastym wycinkiem, na którym rośnie garstka karłowatych drzew. Brak zieleni bynajmniej nie przeszkadza miejscowym, którzy żyją z rybołówstwa. Hitem wśród poławiaczy jest lates nilowy, lepiej znany jako okoń nilowy. Ta duża ryba osiąga 2 metry długości i ponad 100 kilo wagi, a ponieważ płaci się nie za sztukę, a za kilogram okonia, ten zakątek to dla rybaków istna żyła złota. Zarabiają tu nawet trzykrotnie więcej niż gdzie indziej w Afryce. Naturalnie pojawiła się więc infrastruktura, która pozwala im wydawać zarobione pieniądze. Sklepy sprzedają jedzenie oraz sprzęt wędkarski, ale większość dochodów rybacy przeznaczają na, siłą rzeczy dość ograniczoną, rozrywkę. Bary, kasyno, hotele. Na wyspie nie ma co prawda szpitala ani szkoły, jest za to salon fryzjerski oraz dwa zakłady krawieckie. Większość domów na głównej ulicy jest z blachy, natomiast w zaułkach wzniesiono prowizoryczne baraki. Na całej wyspie jest tylko jeden normalny budynek z cegły, gdzie trzymane są silniki łodzi. Migingo zmaga się z poważnym problemem w postaci codziennych ciężkich opadów, co daje się we znaki kiepsko wyposażonym łajbom. Jeszcze 20 lat temu wyspa była prawie niezamieszkana. Krytyczną masę 130 mieszkańców osiągnęła w okolicach 2010 roku. Obecnie nie ma już miejsca na nowe budynki. Nie prowadzi się jednak żadnych ksiąg ani rejestrów. Według niektórych źródeł w 2009 żyło tu aż 500 osób. Migingo ma największą gęstość zaludnienia, ale nie jest najmniejszą zamieszkaną wyspą na świecie. Nie wszystkie płachetki lądu wystające z wody posiadają bowiem status wyspy. Zostało to oficjalnie uregulowane w roku 1851. Aby dany punkt mógł być uznany za wyspę, musi być albo zamieszkany, albo posiadać trawę wystarczającą do wypasania jednej owcy, czyli około 8000 m². Bishop Rock to najbardziej wysunięty na zachód punkt wysp Scilly na południowym zachodzie Anglii. Nie ma tutaj żadnej trawy ani tym bardziej owiec, są jednak ludzie żyjący na powierzchni ponad 700 metrów kwadratowych. To odrobinę więcej niż boisko do koszykówki.
W roku 1847 na samotnej skale postanowiono wybudować latarnię morską, co ze względu na brak przestrzeni nie było wcale łatwe. Na tej pierwszej żelaznej latarni nigdy nie zabłysło światło, bo w 1850 zmyły ją fale. Druga próba była już bardziej udana. Tym razem wieżę postawiono z kamienia, a światło zapłonęło na ukończonej budowli w 1858, ponad dekadę po wysunięciu niefortunnego pomysłu. Latarnia stoi po dziś dzień, chociaż w przeciągu 160 lat przechodziła rzecz jasna liczne renowacje. Całe szczęście nie przyszło im do głowy budować pierwszą latarnię z drewna. Na parterze znajduje się zbiornik z pitną wodą dla pracowników. Metalowe drzwi w holu wejściowym są potężne, muszą bowiem wytrzymywać szturm morskich fal. Na drugim piętrze mieści się warsztat i magazyn, a dwa kolejne piętra są przeznaczone wyłącznie na olej konieczny do utrzymania płomienia lampy. Na piątym piętrze jest pokój dzienny, a na szóstym sypialnia. Wyżej jest drugi magazyn, potem pomieszczenie gospodarcze, a na najwyższym, dziewiątym piętrze znajdziecie wreszcie lampę. Gdy w 1858 roku do świeżo ukończonej budowli wprowadził się latarnik, Bishop Rock przestała być po prostu kawałkiem skały i stała się oficjalnie wyspą. Do dnia dzisiejszego występuje w Księdze Rekordów Guinnessa jako najmniejsza na całej planecie wyspa, na jakiej wzniesiony został budynek. Jak spędzalibyście czas jako latarnik na Bishop Rock? Weźcie pod uwagę, że opcje macie mocno ograniczone. Oto czego nie możecie robić. 1. Grać w futbol, w tenisa, koszykówkę, piłkę nożną. Zapomnijcie o jakimkolwiek sporcie z piłką. 2. Pobiegać albo pospacerować. Jako ćwiczenia cardio pozostaje wam bieganie w tej i z powrotem po schodach. 3. Zaprosić przyjaciół w odwiedziny. Ogólnie rzecz biorąc, jawi się to jako samotna, mizerna egzystencja. Pozostaje czytać Edgara Allana Poe i wygrażać ptakom. Nic zatem dziwnego, że brakuje chętnych na takie wygnanie i w 1992 latarnia została zautomatyzowana. Jeżeli marzy wam się ucieczka od cywilizacji, macie do wyboru 1000 wysp, czyli łańcuch wysp na rzece Świętego Wawrzyńca na pograniczu USA i Kanady. To stąd pochodzi słynny sos do sałatek i kanapek. Ponoć prawdziwą recepturę znają jedynie 4 osoby, a produkt w sklepach to nędzna podróbka. Może brakuje mu wyspy albo dwóch, kto wie. Do archipelagu należy m.in. wysepka Just Room Enough. Jak sama nazwa wskazuje, jest tutaj akurat wystarczająco miejsca na jeden domek i jedno drzewo. Znana także pod nazwą Hub Island, jest to oficjalnie najmniejsza zamieszkana wyspa na całej planecie.
Lokalna konwencja określa, czy dany piaszczysty punkt na rzece może być zaliczony do łańcucha 1000 wysp. Kryteria są całkiem proste. Po pierwsze, skrawek lądu, nieważne jak drobny, musi utrzymywać się nad poziomem wody przez cały rok. Po drugie, muszą na nim rosnąć przynajmniej dwa drzewa albo krzewy. W latach 50. pewna rodzina kupiła Hub Island, wybudowała tam dom i zasadziła drzewo. Jeżeli ich celem było znaleźć dla siebie cichy, spokojny zakątek, kiepsko na tym wyszli, ponieważ ich domek stał się popularną atrakcją wśród zwiedzających archipelag turystów. Wysepka ma powierzchnię zaledwie 300 m2, czyli jest ponad dwukrotnie mniejsza od Bishop Rock podczas odpływu. Jeden nieostrożny krok i można wylądować w rzece. Jeśli planujecie podążyć w ślady rodziny z Hub Island, mam dla was złe wieści. Wznoszenie budynków na wyspach o powierzchni poniżej 8000 m2 zostało niedawno zakazane ze względu na brak miejsca na odpowiednią kanalizację. Jednym z najbardziej odosobnionych miejsc na świecie jest atol Suworowa, należący do północnych wysp Cooka w południowej części Oceanu Spokojnego. Można się tam dostać wyłącznie prywatnym statkiem. Sama wyspa ma status parku narodowego. Dwoje pracowników sezonowych nie mieszka tutaj na stałe. Jeszcze parę lat temu żyło tutaj więcej osób, ponieważ poprzedni pracownicy ściągnęli za sobą rodziny. Opiekunów parku zatrudnia się na 5 lat. Docierają oni na wyspę na barce z sześciomiesięcznym zapasem żywności i wody. Przez pierwszy dzień poprzedni dozorcy udzielają rad nowicjuszom i pomagają im przy sprzątaniu wyspy, ale potem są oni pozostawiani sami sobie. Jednym ze słynniejszych mieszkańców wyspy był niejaki Tom Neal, żeglarz, który dotarł tutaj w 1945. Nealowi marzyło się samotne życie w tropikalnym raju i atol Suworowa zdawał się idealnym miejscem. 7 lat później uzyskał pozwolenie na osiedlenie i został Robinsonem Crusoe XX wieku. Neal przebywał na wyspie z przerwami ponad 15 lat, aż do swojej śmierci w 1977. Napisał nawet o tym książkę pod tytułem Wyspa dla siebie. Jeśli dowiedzieliście się czegoś nowego, polubcie ten filmik i podzielcie się nim ze znajomymi. Tutaj macie propozycje następnych, które też wam się spodobają. Klikajcie i oglądajcie. Pozostańcie po jasnej stronie życia.